Tak, wiem, że idą święta i tak, wiem, że wszyscy czekają już na wielkanocną wyżerkę, obfitego dyngusa, zabawę w szukanie jajek w ogrodzie i całą masę wielkanocnych telewizyjnych hitów. Ale mam też nadzieję, że mimo wszystko znajdziecie kilka godzin na to, by pograć na swoim tablecie lub smartfonie z Androidem, bo tegotygodniowy zestaw gier jest naprawdę zacny, z naciskiem na jedną wybitną produkcję. Jeśli macie w pamięci fantastyczną rozwałkę w takich tytułach jak Destruction Derby czy Flatout, to w Extreme Gear Demolition Arena odnajdziecie się w trymiga. Naszym jedynym zadaniem jest tutaj bowiem zniszczenie w proch i pył przeciwników znajdujących się na planszy, korzystając z siły prędkości, dynamiki i twardej blachy. Z radością pakujemy się więc w bok przeciwnikowi, robimy blaszany bębenek z tyłu wybranego delikwenta i próbujemy wprasować konkurenta w beton. A przy tym wszystkim całość naprawdę bardzo bawi. Jak uratować króla od zgilotynowania? Niekoniecznie trzeba wzbudzać rewolucję i stawać twarzą w twarz z rycerzami i oprawcami. Wystarczy jedynie szczypta pomysłowości, kreatywności, no i może trochę jeszcze zręczności. To wszystko znajdziemy w grze Vive le Roi, w której staramy się nie dopuścić do egzekucji wspomnianego władcy. By udało się tego dokonać, musimy dotrzeć do samej gilotyny, jednocześnie unikając wzroku strażników. To wcale nie jest proste, o czym przekonujemy się zwłaszcza w dalszych partiach gry, ale całość prezentuje się nie tylko przyjemnie dla oka, ale i daje także ogromny ładunek frajdy. Bycie myszą doświadczalną to coś, czego, nomen omen, chyba jeszcze nie doświadczyliśmy. MouseBot daje nam taką możliwość i pokazuje, że manewrowanie mechanicznym gryzoniem pomiędzy setkami pułapek zastawionych przez kocich naukowców może pierwszorzędnie bawić. Nie jest to produkcja odkrywcza, na dodatek bardzo zbliżona do klasycznego modelu gry wyścigowej, ale krótko mówiąc, po prostu w tym tytule jest coś takiego, co pozwala gładko przechodzić pomiędzy kolejnymi etapami. I wcale nie mamy zbyt szybko dość. Już niebawem do kin trafi film Król Artur – Legenda Miecza. Konkretnie stanie się to już w czerwcu, ale koncern Warner Bros. Postanowił umilić oczekiwania osobom posiadającym smartfony i tablety, wypuszczając produkcję o nazwie King Arthur, która finalnie okazuje się być bardzo ciekawie zrealizowaną bijatyką w czasach średniowiecznych. Nie spodziewałem się tutaj niczego ciekawego, a dostałem naprawdę fajną naparzankę z bardzo bogatym zestawem ciosów i efektownie wyglądającą. Jednak nie wszystkie gierki na podstawie filmów to szrot jakich mało.
We wstępie wspominałem o pewnej wybitnej produkcji. I oto jest. Tytuł, który oficjalnie można nazwać jednym z najlepszych RPGów w historii i jednocześnie kapitalnie napisaną historią, na którą mogą psioczyć tylko osoby, którym po prostu nie chce się czytać. Planescape Torment powraca w glorii i chwale z wizualiami przystosowanymi do współczesnych realiów, przerobionym interfejsem i polską wersją językową, która z pewnością ucieszy wielu, bo Torment to gra absolutnie epicka. Długo musieliśmy czekać na jej remastera, ale opłacało się i to bardzo. Dobrze jest przypomnieć sobie tytuł, który niegdyś ustanawiał standardy w swoim gatunku. Chociaż wiecie co, i tak naprawdę cały czas je ustanawia. No, to w przerwie pomiędzy kolejnymi sesjami w Tormenta śmigajcie na ciasta, jajko i inne dobrocie suto zastawionego stołu. Nie zatrzymuję was długo i możecie zmykać, chociaż hola hola, jeszcze suby, komentarze i lajki. No, teraz jesteście wolni. Odmaszerować! Widzimy się za tydzień!